Cześć wszystkim. Dzisiaj taki piękny, słoneczny dzień, wolny od pracy. Chciałem wam pokazać, jak mi <laughs> wyszła ta maska, czy jak wychodzi, bo sobie tu pomału dłubę i ogólnie te prace jak przebiegają nad traktorkiem. Nie wiem, czy wam się spodoba, ale wygląda na razie tak. Jeszcze nie jest oczywiście skończona. No, yy, przeglądałem po internecie, szukałem takich yy, masek do traktora, ale powiem wam, że tak w granicach trzystu złotych yy, żadna raczej nie spełniała moich oczekiwań. Więc postanowiłem, że taką maskę zrobię sobie sam. Mam tutaj, patrz, taki stary arkusz blachy, dosyć grubej blachy, bo ta blacha ma grubość jeden przecinek siedem milimetra. Mierzyłem to suwmiarką. E, tutaj jest ta stara maska, ona jest taka dosyć z takiej cienkiej tej blachy, tamta jest dosyć gruba taka. E, bardzo ciężko tą taką grubą blachę też na giętarce wygiąć, chociaż tych e, gięć nie ma tu za wiele. No wystarczy tutaj te dwa zagięcia z jednej, z drugiej strony. I tu jeszcze będę musiał przygiąć jeden kawałek. Mam go tutaj przygotowanego. I dwa kawałki sobie wygnę takie na błotniczki. E, tu z przodu jeszcze zamontowałem, czy dospawałem takie coś, na co by można sobie owinąć jakąś linę lub łańcuch, jak się jedzie gdzieś do lasu po drzewo czy po coś. To nie ma tej linki gdzie tu owinąć, ale też mówię, będzie się ładnie z tą maską komponować, dlatego że normalnie traktory mają tu w tych miejscach takie obciążniki, a tu tych obciążników nie ma, więc mówię, takie puste miejsce, mówię, w sam raz, tylko to też jeszcze nie jest do końca skończone. Światełka, światełka chciałem zamontować w środku maski. Znalazłem takie jakieś miałem. I jeszcze znalazłem od sto dwadzieścia sześć P, ale, ale nie wiem jeszcze, które, które założę. Yy, Tutaj kwestia budowy jest dosyć prosta, bo wystarczy no kawałek tej blachy dociąć ją na wymiar, wygiąć w dwóch miejscach, no i te trójkąciki sobie tutaj, czy trójkąciki, no te dwie blachy po bokach dociąć, domierzyć, jakiś profil zrobić, żeby to ładnie tak z profilu też wyglądało, to tak trochę metrem takim e, coś się tam wspomagałem. I, i co tu jeszcze? Aha, postanowiłem też podnieść, znaczy jeszcze tutaj wrócę do maski. Chodzi też o to z tą maską, że Żeby to ładnie wyglądało i komponowało się wszystko, miało jakieś, zachowywało proporcje. To dobrze jest, że jak ta maska nie wystaje za bardzo do przodu, albo jak koła nie, nie są za bardzo z przodu, bo wtedy wygląda śmiesznie. I co tu jeszcze? Podniosłem sobie błotniki do góry, przynajmniej jeden na razie, żeby były wyżej. Tak przymierzyłem koło, trochę podparłem, żeby zobaczyć, jak to będzie wizualnie. Chodziło też o to mi, żeby wyrównać sobie wysokość tej maski z wysokością błotników, bo zauważcie, że na tych traktorkach nieraz maska jest bardzo wysoko, a koła i błotniki bardzo nisko i to tak trochę zabawnie wygląda. E, tak bardziej bym chciał, żeby to przypominało traktor. E, tutaj sobie jeszcze, jak widzicie, wyciąłem te otwory. Znalazłem jakieś te, wiecie co to jest, adaptery takie do głośników, ale one tu akurat w sam raz się fajnie z tym będą komponować. Z tym odkręcaniem korka mogą być tu problemy. Chyba trzeba będzie tu jakąś e, uchwycik, żeby go się dało z góry, bo dosyć głęboko jest, jest ten. Zostało mi jeszcze przyspawać tu jakieś uchwyty do tej maski, tu dokończyć to z przodu, bo jest tylko tak połapane. Tak z profilu to tak to wygląda. No. No jeszcze takie małe poprawki, jak przycinki. Tu trzeba będzie coś podciąć jeszcze. Tu trzeba będzie ogólnie wyciąć na miarkę oleju, żeby się dało dostać. E, tego grilla tutaj z przodu tak z takich profili zespawałem. Gdzie on jest zespawany i jest przykręcany tu z boku śrubeczkami po to, żeby go można było jakby coś ściągnąć i tam dostać się do środka w razie jakichś napraw. E, tu jeszcze trzeba będzie też jakiś winkielek ściąć. E, z góry jak się wyjdzie, to wygląda to tak. No. Tu jeszcze da, pracuję nad tym błotnikiem. Zostało mi przyspawać takie Bo odciąłem te błotniczki tego w granicach trzynastu centymetrów, będą wyżej. Siedzonko jest przykryte, bo jest nowe, nie chcę go pobrudzić. Tą maseczkę tu już tam od środka ją od wewnątrz, nie wiem czy będzie widać, jest już minią czarną też pomalowana, a tutaj z tej strony zostanie mi e, nałożyć jakiś antykorozyjny podkład i, i lakier. A kolor będzie, no nie będzie czerwony. A tak wszystkie na czerwono malować to też nie ma, nie ma co. E, więc tak to, tak z takiego, wiecie, sympatycznego małego traktorka chciałem mu tak dodać troszeczkę, chciałem mu dodać tak troszeczkę takiego charakteru temu, temu traktorkowi. No. No opony by się też jakieś fajniejsze przydały, jodełki może z przodu. Z tyłu na pewno jedna jest do wymiany. Ale ogólnie, no, tak jak widzicie, tak to, tak to przebiega. Mam nadzieję, że będzie ładnie za jakiś czas. Coś tu znowu poprzerabiam, to nakręcę jakieś wideo, jak mi to wychodzi. No. W następnym filmiku będzie co dalej. Więc to na razie chyba tyle. Jak filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcja również mile widziana. No. Także tak te prace przebiegają. Dzięki za uwagę, cześć.